Witajcie moi drodzy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest catering dietetyczny U Papaja, z którym współ- współpracujemy już pięć lat. Firma naprawdę godna polecenia, fajni ludzie, uczciwie, tanio, zdrowo. Siemanko wszystkim, w dzisiejszym odcinku będą jaja, tylko tym razem świąteczne.
Siemano.
Malowanie jaja.
Uważaj, bo są ten, yy, ugotowane, nie wiem jak, no ugotowane.
Na twardo? Podobno, że na twardo, ale
No jak? I przecież żeby to powinno się nie, no to się jakoś inaczej robi, to się tu nakłuwało, to się
Ale to przecież nie będziemy wydmuszek robić, bo by wydmuszek brakło, no.
nie da się... Nie da się stwierdzić, czy to jajo jest na twardo, czy na miękko.
Także dziś kto namaluje najładniejsze jajo, otrzyma jakąś nagrodę. Tylko jaką nagrodę?
Ty, właśnie, dobry pomysł mi podsunąłeś, bo idą święta.
Będziesz sobie jaja przyozdabiał?
No, żeby misia była uśmiechnięta.
<laughs>
Ale słuchajcie, bo tu powiem wam szczerze, no tu do odcinka jesteśmy przygotowani konkretnie, bo tu nie tylko, jak nigdy, bo tu nie, nie tylko malowanie jajek wchodzi w grę, ale też przy ozdabianie różnymi tam gadżetami mamy do wyboru tutaj, zobaczcie, literki wszelakie, pędzle, farby różnokolorowe, klej, jakieś cekiny złote.
Jak nigdy, można powiedzieć. A co, co że że ci jeszcze przerwę. Najładniejsze jajko będzie można wybrać u nas na Instagramie Strong Ekipy. Będzie tam głosowanie.
Dobra, no to co, każdy po dwie sztuki?
No dobra, to na razie po sztuce, nie? Ale poczekajcie, bo... Poczekajcie, no bo co, co no jedno, jedno to będzie... Zróbmy tak, jedno malujemy, jedno przyozdabiamy.
No to obojętne, no to może zrobić miszmasz, no.
Dowolność, no możesz sobie robić. Tak.
Tak?
A ja.
Aha.
A poczekaj, ja jeszcze tylko wezmę ten, bo jak ktoś będzie malował...
Ja może jajo zrobię na swoje podobieństwo.
No już podobne jest.
No. <laughs>
<laughs> Oczy musisz tylko dorysować i, i będzie podobne.
A. Moje będzie najlepsze, bo moje będzie związane z historią odcinka.
Czyli możemy używać wszystkiego.
No wszystkiego.
Dowolność. W koloryzacji dowolność, w uklejaniu.
To są co? To tasiemki?
Tak. No dobra,
Dobra, jedziemy.
No dobra, no to robimy.
jedziemy, no.
A dobra, mogę zrobić na przykład jajko, yy, nie malować jajka, tylko z ozdób zrobić?
Możesz. Możesz.
Dowolność. Ale fajnie by było, jakbyście też malowali je.
Dowolnie.
Dobra, to jest co? Nitka? To jest nitka?
Tak.
Co to jest?
Pokaż.
To jest.
No takie wstążki małe, ciemne.
Ale one się kleją?
No masz klej też. Masz taśmę.
A to są taśmy.
A tu masz taśmę.
Daj mi daj, zrobię takie jajko przyszłości, futurystyczne. Dobra, chuj tam na czerwono pierdolę.
Kurwa, chyba za dużo tego kleju najebałem.
Nie trzymają się ty, a farby się nie trzymają jaja.
Mogę nożyczki prosić?
No kurwa.
Kasper, rzuć mi nożyczki.
Ty, to jest super glue. Człowieku, to jest super glue.
To jest Gluper Slu.
Zajebiście. Młody kupił klej super glue. Co ty, tym klejem to tu nie ma, nie ma co, nie ma co kleić, to musi być klej biurowy.
I like the colors of the rainbow.
Domu to tu.
Tra la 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 la, jaja zawsze robię ja.
Malowaliście w domu?
Tak.
Czekaj, daj mi to.
Czy mówiłeś?
To by kolega malował podobno, tak? Prawda to?
Ja zapytałem normalnie.
<laughs> Ale poczekaj, ale, ale czy ja zapytałem nienormalnie?
Ty masz skojarzenia cały czas, widzę takie homoseksualne. Nie, no przecież dla ciebie to jest normalne.
No ja zapytałem, czy kolega ci malował.
A czy dla ciebie jest normalne malowanie z kolegą jaj?
No ja ciebie pytam, czy ci kolega malował, bo tak mi coś się obiło o uszy.
No ja się, no ale ja w ogóle nawet nie wpadłem w taki pomysł, że można takie rzeczy robić z kolegami.
Tak?
A ty malowałeś?
Ale mi ktoś to opowiedział, ja też bym nie wpadł na taki pomysł.
Że malowałeś?
Że ty malowałeś. Kurde, myślałem, że ta taśma się lepi pod kątami różnymi.
Pokaż tutaj.
No, ale to nie mogę pokazywać, bo to dopiero początek tego arcydzieła.
Dobra, nienawidzę plastyki szkoły.
Kurwa, się ma.
Musi być... <laughs> Malują, kurwa, zawzięcie. Jajo bajo. Hejo, jajo bajo. Ja zawsze robię jaja, to ja powinienem... Jakbyśmy byli kawalerami, no nie?
No.
To by można odcinek zrobić taki, żeby poprosić, wiesz, trzy dziewczyny, no nie, na przykład, <laughs> żeby nam okleiły.
A, a wiesz co będzie jutro? Kacper, ty weź wytnij, bo misia powie, że ja ja chciałem malować.
Nie, Misia się, Misia się zna na żartach, Misia wie, że ja żartuję.
To to się nie klei. Czekaj.
<laughs> Co ty tam robisz?
Jajo bajo. Jajo bajo. Dobra. Ja to normalnie takie robię te jaja artystyczne, że normalnie to jest nie do wiary, co ja tu jestem w stanie zrobić z tego jajka.
No ja też muszę.
Ale ta taśma mi się nie klei pod kątem. Nie, no to już nie nakleję za dużo, no jeszcze jeden pasek, co najwyżej. Dobra, niech to będzie pasek srebrny. Będzie takie jajko na bogato trochę.
Ty, ale to mi nie wyschnie teraz, nie?
Nie wiem.
Podmuchaj! Jesteś w stanie mi powiedzieć, czy to jest naklejka?
No?
Pokaż.
Czy to jest naklejka, Kacper? Nie, chyba nie.
Nie, to musisz klej użyć i to sobie przykleisz.
Ale jaja.
A klej masz tam.
A to jest gluperslu?
Kurwa, chciałem zrobić coś, ale...
Co?
Ale ja zrobię piękne jajko. Ja już widzę to. Ty, ale do jajka się nie klei to, kurwa. Ty, ten klej nie...
Musisz super glue wziąć.
No wiem, ale do jajka się nie klei. Klej nie... A dobra, przyklei się. Klej nie współpracuje z jajem.
Ty, ja się czuję, jak na jakieś takie zajęcia wyrównawcze przychodził, byłem z takimi wiosłami, kurwa, takimi samymi.
Tak, ale...
<laughs> No, mówię ci. Dobra, nie weszło, to jest za malutka.
A tu co się tworzy?
Tu jest malunek. Trójkolorowy.
Co wyprawia, to jest nie do wiary. Co tam robi?
Ja jestem...
<laughs> Ale co to jest?
Ale mam pomysł na drugie jajko. To, to dałem dupy, ale...
No, ale pisanki nie umiesz takiej zwykłej zrobić?
No ale to ma być kolorowa, no to jeszcze nie jest, ale to jeszcze nie jest koniec.
Ale to... Dobra. Są jaja jak berety.
Tylko nie umiałem nic, nie umiem ani rysować, ani malować.
Tyk, tyk, tyk.
To jest jajko przyszłości.
Chyba przeszłość.
To jest jajko...
Ty, ale ładne nawet.
Nie podglądaj mnie. Nie kradnij, nie, nie, nie oglądaj, nie kradnij mi pomysłów.
Muszę takie... Ty, ja też będę kleił chyba.
Tak, teraz to możesz, nie ma
Tutaj
Ty, ja też.
problemu.
dobór kolorów, panie Krzysiu.
Jest.
Super.
Ale to ja nie wiem, co to jest w ogóle.
No kolorowo ma być. Kolorowo ma być. Słuchajcie, pisanki są kolorowe i to jest...
Tak, to, to jest tak zwane jajko abstrakcja.
I teraz...
Nazywamy ją jajko nicości. Daj mi, daj mi tego, tego.
Voilà, messi.
A to, jest, a to pierwsze to jest ten... Ja, jajko, nie wiem, <laughs> ktoś, nie wiem, je wysrał i osrał, czy co?
Ale ja nie mogę ten, ja nie mogę tu, kurde.
To jest to jajko artystyczne. O, tu takiego parposla dokleję jeszcze. O.
Ja mam problem z kolei z klejeniem tu.
A ja podłapałem, jak to można kleić fajnie. O.
Świetne.
Pomysłowe.
Strasznie.
To jest ten impresjonizm.
To jest ten. Kalectwo pierwszego stopnia.
Ty byś wyglądał jak ten, Tong Po, teraz pa. Z taką kitą, to pasowało do mnie, nie?
To weź nazwisko.
No.
No, jak Tong Po byś wyglądał. Taką kit, kit, kitkę się zostawiłem.
Dobra, ja mam jedno już zrobione. No i co mam z nim teraz robić? Co?
Spożyć.
Dobra, ja je wstawiam, niech schnie. To jest moje, moje dzieło sztuki.
Tak.
Proszę bardzo, ukończone.
A teraz potrzebuję czarnej farby.
czterdzieści jajek.
No <clears throat> kurwa, no nie da się pomalować tego jajka na czarno, ty. Bo ty kupiłeś, Kacper, nie te farby.
Jak ja nie kupowałem farb.
To jak kupowałem farby?
No to już wiem, wiem, dlaczego się nie da nic pomalować. No co? No muszę iść umyć. Bo się pomalować nie da tymi farbami. A jak się pomalować nie da, no to trzeba coś tam wykleić albo obkleić. <clears throat> Farby wodne do jajek.
Jakie wodne?
No to akwarelki żeś kupił.
Nie, plakatówki.
No to, to jeszcze lepiej, no.
No to, to, to są te lepsze, no.
No to <laughs> ale to się rozpuszczają, nie? To muszą być farby te.
Nie.
Kurde, no przecież to wiesz, czym się robi te pisanki?
No.
Flamastry trzeba było kupić.
A no.
No, ano, ano.
No to z flamastrami to by było za łatwo.
Ale...
Tak, no to, to, to ale kur...
Raczej się nie dowiemy.
Ale co to?
Jajca ogolić do przedszkola, kur.
I, I pomalować jeszcze jajca.
No, pękło mi jajko. Dobrze, że nie moje. Ale cały czas myślę, żeby coś wymyśleć. Masz flamastry może?
Nie ma. Ja nie mam takich rzeczy w domu.
A, już trochę wody dodasz do tych farb i się nie ten, no i się nie ten.
Dodasz trochę wody do farby? Dobra.
Eleganckie jaja są. Ty, no powiedz, że nie. Zobacz.
A to jest podobizna twoja?
Tak, z czasów, kiedy jeszcze miałem owłosienie.
A jak to pierdolone jajko pomalowane <laughs> na czarno.
A jest czerstwy, słuchajcie.
<laughs> Kurwa, nie, nie, to nie jest mój ulubiony moment odcinka.
Jest czerstwy.
Kto ten odcinek wymyślił jeszcze, się zapytam?
Powiedzcie mi, dlaczego łąka w lesie jest mokra?
Bo nie jest sucha pewnie.
Co?
Bo nie jest sucha.
Nie.
Dlaczego łąka w lesie jest mokra?
Bo tam drzewa nie rosną.
Nie.
No bo...
Bo, bo, bo polana.
Mam patent. Mam patent. O kur... <laughs> Dobra, bo polano. No. To jajko na kolor ciemny. Wiecie co? Powiem wam, że cieszę się, że robimy ten odcinek tak naprawdę.
Czemu?
Bo wróciłem do czasów dzieciństwa.
Że do mnie? Co ty chcesz od tych jajek?
Bo mnie skwitują.
To ładne są.
Co?
Ty, tym jajkiem to możesz straszyć na Halloween, a nie, a nie do, do święconki.
No, na koper... Lepiej by to wszystko wyszło, jakby kolega kupił farby, te flamastry, a nie farby wodne, no.
No ale to z, trzeba powiedzieć, no było kupić farby i jajka, no. No to są farby, no.
I jajka są.
Tak jest.
Jajka na twardo w te plakatówki. <laughs> Kurwa.
Dobra, można prezentować już swoją robotę?
Można.
Słuchajcie, moje drugie jajko, mimo tego, że w palcach mi pękło, uważam, że jest hardkorowe.
Kto pierwszy? Ty pierwszy?
Wygląda ono tak. Sugerowałem się po prostu naszym składem, czyli Strong Ekipą. Proszę bardzo, bach. Może nie, nie wtapia się idealnie w, at- w atmosferę świąt wielkanocnych, ale kto ma wiedzieć, ten wie. Bach, to jest pierwsze moje jajko.
A dlaczego taki dobrany, takie dobrane barwy?
No bo to czarna, koszul- czarna koszulka i czerwony napis, tak? Na, tak na koszulkach, no.
Ja wiem, ja to pytam tak po prostu, żebyś to, żebyś to powiedział właśnie.
Klimatycznie do, do naszych produktów odzieżowych. Proszę jeszcze raz pokażę.
I wsadzisz to jajo do koszyka?
Wsadzę. Natomiast, natomiast drugi mój twór jest już taki bardziej cywilizowany, bardziej świąteczny. Proszę, gwiazdki. Betlejemska gwiazda to jest...
To nie te święta.
Nieważne, <laughs> ale święta.
Ty właśnie, ty.
Ty, a betlejemska no to jak? To jest na Boże Narodzenie betlejemska?
Na Boże Narodzenie.
A jak do kościoła chodziłem, to jest z tymi koszykami, to też była gwiazda nad tym grobkiem Jezusa.
Takim koszykiem, takim grobkiem.
No jak chodziłem z jajkami święcić z matką, nie? Do kościoła,
No.
To grób był?
no to jak grób jest, no a nie ma?
Grób jest w kościele na Boże Narodzenie. Wystawiony.
Nie.
Nie, no jak Jezus...
O, ten błysnął na Boże Narodzenie.
No, grób czego jest?
Grób jest na Boże Narodzenie. Kamerzysta błysnął.
No, proszę, no młode pokolenie, nie wie nic. <laughs> Młode pokolenie.
Jak grób na, na Boże Narodzenie?
No Jezus w grobie leży, zmartwychwstaje.
Boże Narodzenie to szopka.
No ale to na Wielkanoc.
No na
Szopka, o to
No.
Wielkanoc, a, a co
szopka!
Szopka.
malujesz? A co
Szopka
No dobrze,
malujesz?
tak!
dobrze, no.
No to mówię, grobek Jezusa jest i szopka no na Wielkanoc, nie?
Szopka jest.
Jak idzie z jajkami, nie?
Szopka, no tak.
Szopka jest na Boże Narodzenie, no. Grób jest na Wielkanoc.
Szopka jest.
Grób jest na Wielkanoc.
No
No to
No tak, no to
grób.
do tego zmierzam.
jaka szopka?
A nad grobem jest ta taka...
Szopka to tutaj jest.
A nad, a nad grobem jest ta taka rakieta, nie? To znaczy taka...
Dlaczego rakieta?
Znaczy ta, ta gwiazda taka betlejemska.
Kurwa ty! Ta wasza
Gwiazda Betlejemska jest nad szopką. No bo Betlejem tym y, królom, pasterzom i wszystkim nam wskazywało drogę, gdzie się Jezus urodził.
Dobra, Jezus jest w szopce?
teolodzy.
W szopce.
Jest w szopce? W grobie też jest.
W szopce.
Czyli jak jest ta gwiazda taka, to może to jest do Jezusa, pasuje wszystko.
No.
No więc to jest ta gwiazda taka nawiązująca do świąt Bożego Narodzenia i Wielkanocy, tak jak wspomniałem wcześniej.
Połączyłeś dwa święta.
Tak, połączyłem dwa święta tym sposobem. No tu wiadomo, jakieś tam tasiemki, cudawianki, tralalala, terefere. Ocencie w komentarzach, jak się podobają wasze tutaj moje, jak się podobają moje tutaj talenty manualne.
Pokaż jeszcze raz. Pokaż jeszcze raz. Trzymaj.
Jedno jajko jest oryginalne. Patrz, tu napis. Wielkanoc, na dole Alleluja, kolorowo, tak powinno być, bo to są, słuchajcie, tak, generalnie to wielkanocne święta to są ważniejsze niż te Bożego Narodzenia, chociaż nie wiem dlaczego, bo jakby się Jezus nie urodził, to by nie umarł, no.
Wszystko, wszystko jest, no właśnie. Dokładnie, wszystko jest ważne.
Ale dobra, no. Nie no, te są ponoć ważniejsze.
Wielkanoce są ważniejsze.
No, ponoć tak, dobra.
No tak się mówi, ale dla mnie to są jedne i drugie ważne.
Znaczy te to są takie smutne, dla mnie to takie są.
Tak, bo prezenty chciałeś dostawać. To za to to drugie, bo prezenty. A tu na
Nie, bo dzisiaj,
Albo,
Wielkanoc prezentów nie ma.
nie, nie, bo
albo woli potrawy wigilijne.
Dla ciebie to...
wolę, wolę, po, ta, to masz rację, wolę potrawy wigilijne,
To może... <laughs>
Dla ciebie to Wigilia, nie?
to raz, a dwa, jak zawsze się cieszyłem z lania wodą, się nie mogłem doczekać, się nie mogłem doczekać, kiedy z wiadrem rano pójdę dziewczyny lać, to dzisiaj w radiu usłyszałem, że, że mandaty są za to i artykuły, no.
Z mordy kapie ślina za... Artykuł.
Nie, no to już jest zniszczenie polskiej tradycji, no.
No dokładnie.
Niszczenie polskiej tradycji.
Słuchajcie, a drugie jajo, drugie jajo jest, o kurwa, żeby się nie przewróciło.
Naprawdę.
Drugie jajo jest kolorowe, gwiazda, bo to jest najważniejsza noc polskiej religii.
A to ma jakąś nazwę twoje, twoje dzieło?
Co?
Twoje dzieło ma jakąś nazwę?
No w chrześcijańskiej religii to jest najważniejsza noc, tak? Gdzie Jezus, no to, no to odwzorowuje noc, no, no masz, no tu na górze jest ciemno, niebiesko, tu, no to, nie, tu, to gdzie te balony są, no, po, pod, pod balonami jest tą farbą niebieską malowane.
A gdzie tu jest noc? Ale gdzie? Gdzie jest ciemno niebiesko? Ty pomarańczowo jest na górze. Co ty gadasz, ty? To szalał.
To przy tą farbą malowałem, tu pod balonami, no, pod balonami, tu jest.
<laughs> No, no dobra, gdzie? I to jest noc, tak?
To jest noc, tu jest ciemno, tu, to odwzorowuje noc, tu jest ciemno, patrz, no tutaj nawet jest, zobacz, widzisz, niebiesko.
Nie, ob, ob, obgraj, obgraj to, bo to jest hit. Gdzie ta noc, panie, jest? <laughs> Podpowiedz.
Ja bym chciał wiedzieć, jak, jak ty w ogóle wpadłeś na, na pomysł
To jest noc.
To jest noc, słuchaj, to jest noc, to jest w ogóle wszystko yy, rokoko połączone z tym, z ekstrawerty, ek, awangardą.
tego w ogóle.
Nie, wiesz co to jest? To jest pomieszanie kurwy z procą.
I jeszcze jakby tam na sam koniec nazwa.
<laughs> I ogólnie, nie, i ogólnie ma być kolorowo i fajnie, no.
Teraz drugi mistrz. <laughs> Drugi mistrz.
To dzieło to już nazywa się Dama z jajami. Proszę zobaczyć.
Eee,
Wizerunek y, pięknej kobiety.
To brzydal jakiś.
Wizerunek to jest, prawda, pięknej kobiety. Na tle, y, bo to, bo to dzieło jest nierozłączne. Ono, jest, ono się komponuje tylko, jeżeli są dwa jaja obok siebie, to wtedy, wtedy to...
A, jak, a to mosz, moszne.
Ale daj mi skończyć teraz. Ale ja ci opowiem teraz, no ja ci opowiadam jako krytyk, a ty...
To jeszcze, to jak to są, te dwa jajka są nierozłączne, to jeszcze jedź do domu na, dru, na drutach, to moszne utkaj.
<laughs> Nie, no bo tak.
<laughs> I wsadź do moszny, do torby.
To jest wizerunek pięknej kobiety na tle y, czerwonym, bogato zdobionym bardzo. Właśnie to chodzi o to, właśnie w tym, w tym moim dziele chodzi, bo to jest, nie jest takie proste dla każdego. Ty możesz tego nie zrozumieć właśnie na przykład. Nie wiem, czy sztukę lubisz.
No, no lubię.
Że u mnie główną postacią jest, no niby coś takiego, że no to jest brzydkie, tak jak powiedziałeś, to ci się nie podoba, to mogło wyglądać lepiej i właśnie właśnie.
No bo jest. To jest koszmarne, koszmarne to jest.
Tak!
Jakby to było brzydkie, to by było dobrze.
Tak! Taki był zamysł artysty.
Że to ma być koszmarne?
A ta, no, bo to jest sztuka.
No to jest koszmarne, przecież to kurwa od dołu.
Sztuki się nie da zrozumieć, sztuki się nie da, sztuki się nie da rozumieć, sztuka, sztuk, sztukę dostałem i wtedy, i wtedy się popierdoliło właśnie w głowie, ale to nieważne.
Sztukę to dostałeś chyba i o, o, o jedną za dużo dzisiaj.
Chodzi o to, że tak, tu jest piękne, bogato zdobione tło i na y, tym pięknie, bogatym, zdobionym tle jest wizerunek y, właśnie y, przedstawiający ni to kobietę, ni to potwora, ni to...
Gdzie to tło?
Nie wiem, co to jest w ogóle. No ale i takie dzieło jest. No. I tak je nazwałem właśnie, proszę zobaczyć.
To dzieło to to żadne, ale... To,
No a twoje to jest dzieło, naprawdę.
to... A przynajmniej jest od dołu pomalowane.
A u mnie co nie jest, też jest opinią.
Teraz jeszcze odcinek jest ten. Malowa, malowanie jajek, klimat świąteczny, plus do odcinka awantura gratis.
O jajca!
No ale przesłuchaj, czy nie musisz się denerwować.
Wszystkie, wszystkie tematy przemyślę.
No oczywiste, że zrobiłeś najgorsze jajka, to po co te nerwy w ogóle? To nie ma co gadać.
O, ja, twoje są najładniejsze chyba. Na czarno, że się opierdolił i S N A.
No bo to jest mroczny klimat, no.
I to jeszcze S N.
Dark, dark, dark side, dark side, to jest ciemna strona
Ja to przynajmniej mam kolorowe takie.
To jest ciemna strona twoich jajek.
świąt, świąt ludzi, dla ludzi, którzy nie tolerują nabiału, <laughs> na przykład.
Myślałem, że chciałeś pokazać, że masz czarne jaja.
Albo to już jest, albo to już jest ta, ta reklama, że niedługo nie będzie jajek, nie będzie nabiału, będą tylko świerszcze i robaki.
No ja mam tak.
No, poważnie trzeba rejestrować. Masz kurę, trzeba rejestrować.
Ale wiecie co, ja wam powiem, wy się śmiejecie, nie?
Ale to jest chore.
Chore, no ja.
Działkę, ja jakbym chałupę stawiał, to kupuję działkę tysiąc metrów na przykład na chałupę, a drugą na, działkę kupuję na ogródek. I normalnie tam tak jak kiedyś miałem u siebie na placu kartofle, to normalnie grządkę, bo żeby nie, tobie nie powiem, tobie nie powiem gdzie będą te kartofle rosły, bo w nocy przyjdzie opierdoli.
Właśnie na, na, nagrodę, nagrodę będzie, nagrodę będzie przychodził.
Nie, no. Ale musisz mieć do, dobrą, musisz mieć dobrą ziemię pod, pod te grządki, no.
Kury kupuję. No tak, ale, ale się nie śmiejcie ludzie, bo...
Czyli ogólnie twoi, ty chcesz zostać farmerem takim.
Ale się ludzie nie śmiejcie, bo się opłaca teraz w ogródku własnym nasadzić sobie kartofli, warzywa strączkowe, czyli groszek można sobie zasadzić, łubin,
To kurę w tych kartoflach będziesz miał?
Ale ja mam...
łubin, bób, bób, truskawek trochę możesz sobie postawić ze dwie grzędy i masz ze swojego ogródka wszystko.
Ale ja wiem, ale...
I się śmiejesz, zobacz, że tak ludzie będą robić.
Ja się, ja się nie śmieję, ale mam...
Jak, jak za jajko niedługo będziesz płacił pięćdziesiąt złotych za sztukę, no bo tak będzie,
Tak będzie, tak będzie.
Ale to...
zobaczysz.
Ale ty, ty się wyznajesz trochę na uprawie tej ziemi, czy tak?
No i oczywiście, przecież ja z rodziny pochodzę rolniczej.
Co ty gadasz?
No mój dziadek, słuchaj, mój...
Ty mnie co, co odcinek to mnie zaskakuje w ogóle.
Tam, gdzie ja mieszkam, kiedyś stały dwie komórki i mój dziadek, pradziadek i dziadek trzymał świnie. Mój dziadek był masarzem i bił świnie, nie?
No tak.
Obarek, dziadek mój.
Mhm.
Był zapalonym rybakiem i masarzem, no nie? Masarnię miał taką domową, bił świnie i robił mięso. Mój dziadek umarł na wylew na rybach, jak miał pięćdziesiąt siedem lat. Okradli go z wędek na tych rybach, jak umarł jeszcze. Jakbym się dowiedział, kto go okradł, to bym ich, kur... wiesz, co bym zrobił i tak dalej, ale był taki fakt.
Teraz już ci ludzie nie żyją.
A, dru- a, a mój pradziadek z kolei, mój pradziadek z kolei, no to miał normalnie, tu u nas były dwie komórki, był chleb, były świnie yy, i były świnie.
Powiem ci, że ja muszę twoje słowa zweryfikować.
Ale poczekaj, były świnie, były świnie, był kurnik, były świnie, był kurnik i normalnie grzędy. Miałem ziemniaki na podwórku rosły, truskawki, cztery drze- chyba drzewa z wiśniami, śliwka, orzech. Ja miałem takie rzeczy na podwórku, chłopie.
Kurde, nie wiedziałem, że ty...
No ja. Stonki zbierałem normalnie, wiesz, żeby nie gryzły tych kartofli.
Kurde, ja myślałem, żeby jechać właśnie odcinek na wsi, zrobić jakieś takie złożenia gnoju i tak dalej, a ty ogarniasz kurna wszystko.
A tu, a tu taki, a tu taki kowboj.
Ale ty nie będziesz pamiętał, ty nie będziesz pamiętał.
A tu taki ro rolnik.
Tam, gdzie mam teraz ten ładny zieleniak taki przed domem, nie? To normalnie grzędy z kartoflami
No.
Ty, no to ty za rok będziemy u niego spotykali nie na grillu, tylko na wykopkach.
były, nie?
Na wykop.
Dobra, ja wiem, że to jest śmieszne.
<laughs> Albo na wspólnym dojeniu.
Ja wiem, że to jest śmieszne.
<laughs> Ty byś byka od krowy nie odróżnił, kurwa, totalnie.
Tak, a nie żart, weź. Posłuchaj. Ty sobie jaja z tego robisz? Zobaczysz, że będą...
Ale ja sobie nie robię z tego, ja tylko ja...
Ludzie wrócą do ogródków przydomowych i do własnych produktów wychowywanych, wy...
Ja sobie... Ja sobie wyobraziłem ciebie jako tego rolnika po prostu.
wyhodowanych w ziemi.
Nie, gdzie? Słuchaj.
Bo pójdziesz kilo kartofli, zapłacisz niedługo trzydzieści czterdzieści złotych. Zobaczysz za kartofle.
Nie ma, nie ma, nie ma sprawy, ale jak na razie to ty kurwa trawy albo chwastów tam nie potrafisz uhodować. <laughs>
Agrest, agrest miałem na placu.
Agrest miałem, ale jak, gdzieś jak to powiedział? Agrest miałem na placu, taki wiesz, dumny.
No miałem rabarbar, agrest, śliwkę, yy, jabłonkę.
Oset.
Oset.
Nie, ja pieliłem.
Mlecz, mlecz lekarski i babkę tą.
Ja na pięciuset, na pięciuset metrach kwadratowych miałem normalnie da dary, owoce, warzywa z własnej produkcji.
Dary, ale...
Szczypior,
No dobra, no to
Szklarnia.
szczypior, no, folię kiedyś wziąłem.
powiedz mi tak, czyli tak, dzisiaj, dobra, dzisiaj chcę się za to wziąć i chcę sobie posadzić kartofle. Co muszę zrobić? Najpierw, od czego zacząć?
No, dobrą ziemię musisz mieć.
Piec.
No, później musisz kupić sadzonki.
Ta kartofle to zwykła wystarczy, nie trzeba dobrej mieć.
Ja, ale, ale jak to posadzić?
Tu glina była, tu kartofle by są.
No normalnie kopiesz dołek, wrzucasz ziarenko, podlewasz wodą i czekasz, aż wyrośnie. No jak?
To kartofle z ziaren są?
Ty jesteś ziarno.
No <laughs> powiedziałeś, że ziarno trzeba wrzucić, no.
Nie, ty z ziarna jesteś.
No powiedziałeś, no, no ale, no ale no powiedz, ale no odpowiedz mi, no bo no powiedział, no powiedział.
O, ciebie ojciec w szklance, pod foliami cię ojciec wychowywał. Poszedł ojciec do sklepu z matką, z roślinami, mówi małego karwata poproszę, żeby urósł.
Ale nie obrażaj mi, ja ci na, rodzi, na rodzinę nie wjeżdżam, tylko ci pytam grzecznie, jak się sadzi te kartofle, no bo trochę to była tak.
No. A ja ci nie wierzę, ja ci nie wierzę, ale ja, słuchaj, w kwestii wjeżdżania na rodzinę, to nie rób tu ze mnie jakiegoś potwora, no.
No tak, no ale ja nie lubię, jakoś, nie poruszam tematu w rodzinie nigdy. To powiedz, no, no dobra, to powiedz mi, jak to sadzenie tego kartofla wygląda.
Ale ja nie obraziłem ciebie ani twojej rodziny. No sadzisz, to są sadzonki, sadzeniaki.
No ale powiedziałeś, że to z ziarna jest na początku.
Co, kartofel?
No tak <laughs> powiedziałeś.
Z czego jest kartofel? No z ziarna, ziarna.
<laughs> Kurwa, jaki rolnik, to jest ziarna kartofle są.
No sadzi się kartofle.
Ja ci mówię, że miałem, że mój pradziadek sadził. Ja nie sadziłem, ja tylko pieliłem. Poczekaj.
Z ziarna sadził te kartofle, to, to kurwa ci powiem, że
Ja pieli... Poczekaj, kartofel.
<laughs> Z obierek.
do, dobry rolnik jesteś.
Z obierek, no.
Zobierek?
No z obierek, no.
Ziemniak, co to jest? Poczekaj, zaraz.
No z obierek są ziemniaki.
Ziemniak.
No.
Uprawa. Uprawa. Ale posłuchaj.
Małe takie ziemniaczki są się sadzi.
Tak, małe ziemniaczki.
No tak.
A, to, a skąd ten mały ziemniaczek się bierze?
Owoce.
No tak, małe ziemniaczki są.
Owoce.
Pamiętaj, poczekaj.
To tak jak kasztana sadzisz z, z kasztana, no.
Uprawiając ziemniaki należy pamiętać, że ich uprawa
Dęba z żołędzia.
ABUS, a w ogóle to ziemniak to wiesz, że to jest owoc.
odczynie lekko kwaśne.
Co nie?
Pomidor, pomidor jest owocem.
To jest owocem.
Ale ziemniak tak samo.
Pomidor owoc, czy warzywo?
Nie, to był przysłowie jest uznane.
Pomidor nie jest warzywem, pomidor jest owocem.
No dobra, no jakoś się sadzi te ziemniaki, no, no i rosną i, i słuchaj, no to są strączkowate, no nie? No bo masz ten i później, no jak, no wyrasta przecież tak, no wyrasta takie coś, no przecież stonka, a stonka na czym siedzi?
Ziemniak jest strączkowaty? Ze strąka ci ziemniak wyrasta?
Na liściach, bo jest łodyga, na kartoflu.
Ale to nie jest strączkowy?
Ziemniak jest strączkowy?
No,
A fasola, a fasola to jaka jest wtedy? Leśna?
no fasola jest strączkowa.
Fasola leśna, fasola drzewna jest.
Ziemniak, kurwa, jest strączkowy?
Ziemniak.
Słaby rolnik jesteś.
Ból, bulwiaste, to, to są rośliny bulwiaste, no.
Co to jest? Co to jest? To są rodziny bulwiaste? Co to?
No taki rolnik, a nie wiesz.
Na burak jaki jest? To burak to jest bulwa, ziemniak jest bulwa.
Nie, to nie ból. Ziemniak, ziemniak. Solanum tuberosum L. Gatunek rośliny należący do rodziny psiankowatych? Psiankowatych, no i co? No a widzisz, no a nie, a nie wiedziałem.
Siankowate, no ale... Ale nie strączkowe, no. No ale bulwa jest jego owocem, no czyli są bulwiaste, no.
Uprawia się na skalę masową.
No widzisz bulw. Skrobie, bulw.
Kategoria narzędzia. Psianka, gatunek ziemniak, gromada, rośliny naczyniowe. Widzicie?
Ale nie.
Klasa Mangoliposida, rodzina psiankowe, rząd psiankowce. Psiankowce to są, widzisz?
Siankowce.
No, no i co nikt nie wiedział, a ty ze mnie debila robisz.
No ale nie strączkowe.
No ale to nie strączkowe, no strączkowe to jest fasola, bób jest strączkowy,
No ja już nie wiem, no bubs, groch.
Groch.
ziemniak.
Cebula.
Ziemniak, historia odmiany wartości odżywczej. Ziemniak to roślina z rodziny, no. Ale jak się sadzi, to nie wiem.
No jak?
No mówię, że...
No w ziemi.
Ale mówię, jak się sadzi, z czego to, czy to z ziarna, czy z czego, to ja nie wiem.
No przecież jak może być ziarna, jak to jest ziemniak, no. No jak rośnie dąb, no to sadzisz żołędzia, no to z ziemniaka co sadzisz?
No nie wiem, no. No, no, no ale z czego? No to z ziarna, tak? No ziarna jest ziemniak?
No nie, to ziemniak nie ma ziarna, no.
Jak?
No to jak posadzić ziemniaka, żeby urósł? To co sadzisz?
No masz taki malutki ziemniak i osadzasz, no.
Ale skąd się wziął malutki ziemniak?
No urósł, urósł z, z dużego.
No urósł tych. Z dużego.
Ty, ma to rację. Wiecie dlaczego? Bo na kartoflach, bo na kartoflach są te. Bo na kartoflach są, zapomniałem, z kartofli wyrastają. Jak kartofla położysz, to z kartofla wyrasta takie coś.
Drzewo może.
Tak, takie coś, wyra- no nie? No wyrasta z kartofla takie coś, no, no to to jest to, tak.
Wyrasta, no to, no to, to tak samo jakbyś chciał dęba zasadzić, no to co, z ziarna dąb się zasadzi? Z żołędzia.
No, na to wychodzi.
Do czego się wsyta z żołędzia dęba, no co ty?
Ty.
No a z czego kurwa się tą wy... tą, tą...
A to z kasztana też kasztan?
No a co?
A co myślałeś, że jak to się powstaje?
No a myślisz, że co, że lipa? No przez kasztana ci sosna nie wyrośnie, kurwa, no musi kasztan.
Szkoda, że no muszę, to Tolka bym się zapytał, jakby był.
No musi kasztan. No.
<laughs> Twojego taty bym się zapytał, jakby był.
Nie no, no musi, no.
No to z kasztan, jak się sadzi kasztana.
A.
To jest...
Dobra, nieważne. Miałem po prostu ogródek na... na...
A ty się możesz wytłumaczyć właśnie korzeniami afrykańskimi, gdzie ty uprawiałeś banany, jakieś tam inne, takie wiesz.
Nie no, to, to...
<laughs> Dużo banan, dużo ludzi.
Tak, takie wiesz, fa, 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 farmerstwo i ziemniaki z ziarna sadzić?
Ludzi arbuz.
Powiem ci, że za rolnictwo bym się w twoim przypadku nie brał.
Nie, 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 nie.
Bo dałem sobie spokój.
A ty też nie wiesz.
No ja nie, znaczy, no coś tam wiem, no wiedziałem, że to przecież się robi ziemniak z ziemniaka, kasztan z kasztana, żołędź z żołędzia.
Powiem, powiem coś, bym ci coś powiedział, ale ci nie powiem i dostaniesz w domu wpierdol.
Dobrze, dobrze.
A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
A to się dowiesz w domu, jak ci kobiety, jak od kobiety z płaskiej dostaniesz.
A, brokat.
<laughs> Widziałeś?
Nie, moja mnie nie bije.
Masz szczęście, że masz udokumentowany ten brokat, bo jakbyś tak miał, wiesz.
Mogłoby, mo, mogłoby być śmiesznie.
U, u mnie to by się mogło skończyć już rozwodem albo wynajętym detektywem.
<laughs> Wjeżdża tam Rutkowski na kanapie.
No, Rutkowski to jest spokój. Rzeżucha. O, mogliśmy detektywa Rutkowskiego zaprosić na odcinek na przykład.
Tak, bo to są jego święta.
Bo to jest wielkanocne święta.
To są jego święta.
Czemu jego?
No, Rzeżucha.
A.
Także moi drodzy, właśnie kończymy tym miłym akcentem o kartoflach i o rolnictwie.
Tak jest.
Chcieliśmy wam jako Strong Ekipa życzyć wszystkim i każdemu z osobna
Świąt.
mokrego, dyngu, mokrego dyngusa bez mandatów, miłej atmosfery świątecznej, smacznego jajka i wszystkiego co dobre.
Tak jest. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich naszych widzów i nie tylko.
Tak jest.
Piszcie,
Ewa powiem, zdrowych, radosnych, wesołego alleluja. I do przodu.
<laughs> Ale...
piszcie w komentarzach, kto odwalił najlepsze jaja.
Tak jest.